Witajcie, kochani. Zebraliśmy się na odwagę, żeby nagrać ten filmik, chociaż dopiero teraz, teraz uspokoiłam trochę emocje. Od jakiejś godziny, może dwóch, dostałam mnóstwo telefonów, wiadomości, że w końcu jest refundacja.
Przez pięć minut cieszyliśmy się. Jest refundacja.
Cieszyliśmy się.
A później przeczytaliśmy, że niestety, ale nie dla wszystkich dzieci. Jedne dostaną, drugie nie dostaną. Mikołaj się nie łapie oczywiście.
Mikołaj dwudziestego szóstego sierpnia skończy siedem miesięcy. A refundacja jest tylko dla dzieci do szóstego miesiąca życia.
Do szóstego miesiąca życia. Mikołaj jest po prostu o miesiąc za stary, jak tak można powiedzieć.
Ale to już też chodzi o te inne dzieci, które zbierają dłużej. Dlaczego rząd chce podzielić nas, rodziców, dzieci? Dlaczego
Dzieci na lepsze i gorsze. To jest takie, taka zabawa w Boga.
nie powinno tak być?
Ci będą żyć, ci nie.
Proszę, nagłośnijcie to. Zróbmy coś. Tak nie może być, żeby nasze dzieci nie dostały refundacji.
Czym nasze dzieci są gorsze? Czym?
Była chwila radości, która za moment przerodziła się w smutek. Nasz siedmiomiesięczny Oliś nie zakwalifikował się do terapii genowej, ponieważ nie spełniał kryteriów.
To, co zrobiliście nam, jako rodzicom i rodzicom innych dzieci chorych na S M A, jest okrutne i okropne. Jest nas tak niewiele. Dlaczego nie możecie dać nam szansy na lepsze życie dla naszych dzieci? Nasz Oliwier ma siedem miesięcy i jest więcej takich dzieci jak nasz syn. To jest okrutne i okropne to, co robicie, przez to staną wszystkie zbiórki. Staną wszystkie zbiórki, my nie będziemy mieć szans na zebranie dziesięciu milionów złotych dla naszego dziecka, tak samo jak nie będą mieć szansy inne rodziny na zebranie tych pieniędzy. To jest potworne to, co zrobiliście i nieludzkie wręcz. Nieludzkie. Po prostu niewytłumaczalne. Dlaczego nasze dzieci muszą tak cierpieć? Nasz Oliwier bez terapii genowej nie ma szansy. Nie ma szansy na to, żeby chodził, nie ma szansy na to, żeby nawet siedział. Dlaczego nam tak to utrudniliście? Dlaczego?
Słuchajcie, ważna informacja, udostępniamy świat. Oliwier nie dostanie leku refundowanego. Wiecie, dlaczego nie skończył? E, on skończył osiem miesięcy, a dzieci dostają do szóstego miesiąca, czyli Oliwiera to nie obejmuje. E, po, po drugie, udostępniajcie to, bo to wszyscy muszą wiedzieć. Oliwier jest ostatnim dzieckiem, razem z jeszcze z taką dziewczynką Pola, które urodziły się razem tego samego dnia, piątego stycznia, słuchajcie.
To były ostatnie dzieci, które nie załapały się na badania przesiewowe, bo potem nie, y, urodził, dzieci rodziły się zdrowe do momentu, aż y, nie było badań przesiewowych. Ja nie wiem, czy to był marzec, nieważne. Czyli Oliwier z Polą są ostatnimi dziećmi, którzy się nie załapali na badania przesiewowe. Oliwier ma kiepską sytuację, bo waży bardzo, waży osiem kilo, mamy trzynaście i pół kilograma. Nie dostanie tego leku, potrzebujemy masy pieniędzy. To jest niebywała szansa, żeby to wszystko teraz udostępnić. Udostępniajcie jego profile, piszcie. Oliwier nie łapie się na lek refundowany. Róbcie to teraz i piszcie też tą ważną informację, że Oliwier jest ostatnim dzieckiem, które nie dostało, nie, nie załapało się na badania przesiewowe. I wiecie, dlaczego macie to teraz robić i o to was proszę? Bo teraz jest szansa, że trafimy do telewizji. Tylko musicie to napisać, musicie, nie wiem, nagrać, uderzyć w świat. Słuchajcie, damy radę, zróbcie to, proszę was. Jest was nadzieja.